Okay.
Mam pomysł. Żeby lepiej narysować gumę, można jej po prostu użyć. O wiele łatwiej przenieść taką przerzutą na papier. Ups, wyszło trochę nierówno. Tak, więcej jest jej na twojej buzi niż na papierze. Co za porażka, czas minął! Pokażcie pracę. Jess, co to za dziury? Wygląda, jakby to pogryzł pies. Nie nadaje się. A u ciebie, Bella? Co to za bohomas? Fu! Ale rysunek Betty jest niesamowity. Tylko spójrzcie, wygląda dokładnie tak samo. Tym razem to ty jesteś zdecydowaną zwyciężczynią, Betty. Hurra! Wiedziałam, że wygram. Od tak dawna marzyłam o Hubie Bubie. To jest takie dobre i takie truskawkowe. Uwielbiam. Spójrzcie, zaraz zrobię balona. Dokąd się wybierasz? Tu się dzieje coś dziwnego.